Panie i panowie, witam, nazywam się Lord Ciaho, to pierwsze starcie z Dungeon Hearts. Jest to dziwna, mała gierka tak naprawdę. Opisałbym ją jako puzzle zręcznościowe. Tak, chyba tak bym sobie mógł ją zaklasyfikować, bo naprawdę nie wiem, pod jaką kategorię to podpiąć. Dobrze, przyjrzyjmy się, czym ta gra jest, co ma do zaoferowania i zacznijmy od opcji. Jak widzicie, niewiele się tutaj dzieje. Jest to po prostu port PC przystosowany tylko i wyłącznie pod obsługę myszą. Niczym innym tutaj nie możemy nic zdziałać. Opcje, jak można się domyślić po niezbyt wymagającej sprzętowo grze, niezachwycającej, tak naprawdę nie można tutaj nic zmienić. Oprócz tego, że można sobie włączyć lub wyłączyć pełny ekran, podejrzeć statystyki twórców, włączyć opcję dla osób mających problemy z rozróżnianiem kolorów. To jest bardzo miłe, akurat niespodziewane po czymś takim. A mimo wszystko jest tutaj bardzo dużo kolorów, także świetnie, że ta opcja jest. Możemy ściszyć lub pogłośnić muzykę, to samo zrobić z efektami dźwiękowymi. Co ta gra oferuje, a co mnie się nie za bardzo podoba tak do końca, to na początek mamy do wyboru tylko jedną ścieżkę dźwiękową, która nam towarzyszy przez całość, całość, całość rozgrywki. Mamy oczywiście tutaj, jak widzicie, 5 ścieżek dźwiękowych, tak? Każdą ścieżkę odblokowujemy na drodze ukończenia gry, ukończenia rozgrywki. Tak? Wszystko byłoby świetnie, ale <laughs> mnie się do tej pory to nie udało. Ta gra bywa naprawdę sukowata, jeżeli mogę tak stwierdzić. Głównie ze względu na to, iż levele za każdym razem dobierane są losowo. Przeszkody na naszej drodze dobierane są losowo. Ciężko jest ukończyć na poziomie normalnym. Prawdopodobnie ukończyłbym grę na poziomie łatwym, gdyby gra nie robiła mnie w jajo z zapisem. Mianowicie odpalając samą grę, tak, chcąc przerwać sobie, zająć się czymś innym, wyjść na zakupy, wyjść z dinozaurem na spacer, nieważne. Mamy do wyboru w trakcie gry opcję Save and Quit. Klikając Save and Quit, pyta się nas gracz o potwierdzenie, czy potwierdzamy. No tak, oczywiście to potwierdzamy, w końcu chcemy wyjść z dinozaurem na spacer, tak? I na tym się kończy, ponieważ wracając do gry, klikając Play, zaczynamy od samego początku.
Tak, nie wiem, czy jest to specyfika portu PC, czy jest to moje szczęście, po prostu tak jest. Drażni mnie to, denerwuje, nie chcę być przykuty do gry wbrew własnej woli właściwie. A ta gra mnie do tego zmusza i nie bardzo mi się to podoba, nie jest to zbyt dobry start, że tak powiem. Gra ma do zaoferowania również sklepik, nie są to mikropłatności, broń Boże, nie, nie. Walutą w grze są punkty doświadczenia XP, które zdobywamy na drodze rozgrywki, tak? Jakie zdobywamy? Kończąc rozgrywkę. <laughs> Kiedy gra nas pobije, zostaniemy podsumowani i przydzielone nam zostaną punkty doświadczenia. Odbyłem do tej pory 3 rozgrywki, dwie na poziomie normal, jedną na poziomie easy, z tym, że tak jak mówię, na poziomie easy gra zrobiła mnie w jajo, nie zapisała się absolutnie, także podsumowało mnie za dwie rozgrywki, troszkę to zajęło, kilkadziesiąt minut się utrzymałem, a mimo tego zdobyłem tylko 13 punktów doświadczenia. Ajajaj, bardzo mało, prawda? Bardzo mało, zważywszy, że najtańszy upgrade dla naszych postaci kosztuje 20 punktów doświadczenia, tak? Reszta jest dużo, dużo droższa. Mówiąc o postaciach, mamy postaci właściwie w naszej ekipie, tak bezpośrednio ich nie kontrolujemy, one sobie po prostu biegną, przed sobą mają taką jakby pięciolinię, czy też jak to gra nazywa, strumień przeznaczenia. A naszym celem jest zmieniać przeznaczenie naszych postaci, przesuwając klocki, bloki, runy, układając je pomiędzy sobą, klikając na nie praktycznie i to wszystko, co robimy w tej grze. Przesuwamy klocki kursorem i klikamy w inne klocki kursorem. No, ręka mnie boli po tych kilku podejściach naprawdę. W skład naszej ekipy wchodzą wojownik, mag, mamy no tutaj postać leczącą oraz nasz łucznik, tak, to są nasi główni bohaterowie. Każdy z nich ma unikalne umiejętności, które odblokowujemy na drodze gry, tudzież możemy sobie dokupić upgrade, jak wspomniałem, niemniej jednak to kosztuje, ja jeszcze tego nie mogę zrobić. No, może się poszczęści innym razem. Oprócz tego wybór poziomu trudności, easy, normal, hard, hard. Och, ja nie jestem w stanie grać w tą grę na hard. Może gdybym wypił wcześniej wiadro, dosłownie wiadro kawy. Do tego gra ma tak zwany bestiariusz, informacje o potworkach, które to odblokowujemy na drodze postępu w grze. I coś mi się tutaj zepsuło, bo się coś tutaj nie chce przesuwać w tej chwili. No, jeszcze raz. Tak, coś się zablokowało, proszę bardzo. No, pięknie, pięknie to się prezentuje gra, prawda? Nasi bohaterowie są tutaj ładnie opisali.
Ich umiejętności podstawowe. Mamy również opisane runy, jakie zdobywamy. Proszę bardzo, takimi na przykład atakują nas nieprzyjaciele. Naszym zadaniem jest niszczyć te runy. O, odblokował się bestiariusz, świetnie, miło, dziękujemy, gro. Proszę bardzo, informacje o potworkach, oczywiście odblokowujemy je na drodze postępu w grze. Dodatkowo mamy do wyboru tryb Endless. Endless, jak sama nazwa wskazuje, tryb nieskończony, tak? No, ja na czym to polega? No, dobiera nam to losowych przeciwników, czy też cieniste wersje naszych przeciwników, właściwie to mi najczęściej dobierało. I gramy w nieskończoność. Tak długo, tyle rund, ile się utrzymamy, za tyle rund zostaniemy wynagrodzeni. Nie? Dodatkowo gra posiada tutorial, bardzo, bardzo polecam skorzystać z tego tutoriala. Ja bez <laughs> tego byłem absolutnie do bani, nie mogłem w ogóle zrozumieć, o co chodzi w tej grze. Nie jest zbyt skomplikowana pod względem obsługi, nie, nie, nie. Jednakże dojście do tego, jak ją obsługiwać, może być złudliwe, dlatego bardzo, bardzo, bardzo polecam. Dobrze, przyjrzyjmy się zatem temu, co gra ma do zaoferowania. Zacznijmy może na normalnym, a może na easy, wtedy tak będzie mi łatwiej komentować. Ta gra naprawdę, jak wspomniałem wcześniej, potrafi być sukowata. Proszę bardzo, to jest nasza pięciolinia, czy też czterolinia właściwie, pięcio, czterolinia. To jest strumień przeznaczenia. Naszym celem jest pokonywać naszych przeciwników, te potwory, używając naszych tutaj pięciu, czwórki bohaterów. Czemu pięciu? Cały czas się po prostu pięciolinia, pięciu, czwórki bohaterów. A nigdy nie byłem dobry z matematyki, pewnie ludzie coś o tym wiedzą. <laughs> Tak, proszę bardzo. Łącząc nasze tutaj klocki, że tak to nazwę, tak klocki po trzy, budujemy tak zwane takie kryształki. Tak? I te kryształki możemy użyć w naszej walce ze złem. Możemy te kryształki ze sobą łączyć w super mega kombosy. Oczywiście im dalej w grze jesteśmy, tym więcej tego sobie nazbieramy. Proszę bardzo, to jest, jeżeli to do nas doleci, ta runa przeciwnika, zada nam to obrażenia. Tak? Naszym zadaniem jest niszczyć te runy, a przy okazji zadawać przeciwnikowi obrażenia. Rodzajów klocków, jakie spotkamy, robi się coraz więcej, coraz więcej na drodze rozgrywki. Niektóre z nich możemy przesuwać wedle woli. Niektórych nie możemy ruszyć absolutnie. Niektóre możemy tylko kliknąć, aby je zniszczyć właściwie i utorować sobie tym samym drogę do przesuwania naszych klocków. Tak, jak widzicie, można się tutaj posługiwać. Niestety, co mi sprawiało na początku trudność, o czym gra nie informuje absolutnie, albo mnie się to absolutnie przegapiło. Tutaj klika się tylko raz, tak? Przyzwyczajeni jesteśmy, ja przynajmniej jestem przyzwyczajony do tego, że zwykle klikam dwa razy, żeby coś zrobić.
Nie, nie, nie. Dwuklik spowoduje właśnie to, że automatycznie zniszczymy runę, którą stworzymy, a tak naprawdę potrzebujemy ją, aby no, przesunąć ją w jakieś strategiczne miejsce, tworząc kombos, czy też, prawda, niszcząc odpowiednią runę przeciwnika na danej linii. Tak? Poniżej ekranu mamy tutaj takie, prawda, punkciki. Jest to na dole energia odpowiednio i życie naszych postaci. O, proszę bardzo, może zaraz przejdę. Po zakończeniu walki z każdym potworkiem mamy tutaj taki quick time event właściwie, którym nabijamy, to jest okropne, którym nabijamy właściwie doświadczenie naszym postaciom, tym samym odblokowując te specjalne umiejętności, które tutaj mam do dyspozycji. Każda z postaci ma trzy, oczywiście trudno je odblokować, dosyć trudno, niemniej jednak są to umiejętności, które potrafią dokopać przeciwnikowi, a ponadto wymagają one od nas pewnego rodzaju interakcji. Każda z tych umiejętności jest inna, należy do każdego innego bohaterów. Wymaga czegoś innego. Są to quick time events, znowuż użyję tego sformułowania, ale to właśnie to jest, o to właśnie chodzi. Tak jak widzicie, rozgrywka jeszcze nie przebiega w najszybszy sposób. Wiadomo, włączyłem poziom easy, aby łatwiej mi było wszystko wam komentować, wszystko przedstawić. Graficznie, no co tu dużo powiedzieć, no sami widzicie, że graficznie tyłka nie urywa, tak? Jest to, bym powiedział, wręcz PlayStation 1. Tak mi się to kojarzy, tak? PlayStation 1 dosłownie. Na takim samym poziomie grafika, no cóż, no. Nie to jest właściwie istotą tej gry, ale no mogliby się bardziej twórcy postarać, a twórcą gry jest studio Devolver. Wielu z nas bardzo dobrze znane studio odpowiadające za wiele, wiele mobilnych przede wszystkim tytułów. I na ogół robią dobrą robotę, nie mogę się przyczepić do tego, co robią. Tak, tak. Często się zdarzy... O, jeszcze trzeba to jakieś ułożyć, nie mam tego jak ułożyć. Często się zdarzy, że runy, które wysyłają nas nasi przeciwnicy, będą wymagały z uderzenia kilkakrotnie, aby je w ogóle zniszczyć. Tak? No, całe szczęście te, które mamy tutaj do dyspozycji w tej chwili, schodzą na jeden strzał, tak naprawdę. Tak? Muzyczka, jak możecie odgadnąć, no jest miła, jest miła, nie mogę powiedzieć, że jakoś drażni ucho. Niemniej jednak spędziwszy już kilka godzin przy tej grze i No, nie odblokowałem jeszcze niestety, jak wspomniałem, nowych soundtracków i zaczyna mi się już powoli nudzić. Zaczyna być już taka delikatnie monotonna niestety. Fajnie by było, gdyby gra jakoś bardziej nagradzała za nasze poczynania. Co prawda nic niesamowitego tutaj jeszcze nie osiągnąłem, ponieważ nie jest to takie łatwe na dobrą sprawę. Gra uczy podejmowania szybkich, szybkich reakcji w bardzo krótkim czasie. Jednak jest tutaj potrzebna taktyka, aby umiejętnie rozprowadzić nasze runy, nasze klocki po strumieniu i w odpowiedniej chwili je zdetonować, aby nie umożliwić przeciwnikowi uderzenia naszych bohaterów. Którzy mogą ginąć po kolei. Odpowiednio. Każda linia odpowiada każdemu z naszych bohaterów. Których celem jest pokonanie tak zwanego mrocznego, który zmienia wszystkie zwierzątka w te mroczne istoty. Proszę bardzo, tutaj jak widać na ekranie jakaś kreatura. Można to, dobrze, nie jest biały, w innym przypadku można byłoby to dwuznacznie odebrać. Ale kto by był taki zdolny do takich myśli? Nie, nie, na pewno nie ja. Jak widzicie, runy eksplodują w poziomie i w pionie. Można to oczywiście wykorzystać na naszą korzyść. Należy to wykorzystać na naszą korzyść, ba. Trzeba, trzeba i nie ma innego wyjścia. Na początku gra wydaje się całkiem miłosierna, <laughs> całkiem wybaczająca. Bym powiedział, jednak później dzieją się jaja. <laughs> Frustracja absolutna mnie dopada, ponieważ nie mogę nadążyć machać kursorem po ekranie. Ręka naprawdę, naprawdę mi odpada. Do tej pory. A jeszcze nie ukończyłem tej gry ani razu. Dobrze, może zachowajmy to, a pokażę wam tryb normal tak naprawdę. Widzicie, była opcja save and exit, ale to tak naprawdę nic nie daje. A teraz daje! Proszę bardzo, wcześniej nie miałem opcji resume. Teraz jest. Musiał to być jakiś bug, zatem przestrzegam. Czasem gra się nie zapisze. Sprawdźmy normal. O, normal, a mogę resume na normalu? Okej, dobra. To coś nowego. No dobrze, dobrze. Normalny poziom trudności. Sprawdźmy teraz. Na normalnym poziomie trudności gra bywa już mniej wybaczająca. Choć i tak bardzo mało wybacza na dobrą sprawę. Nie ma tutaj wiele miejsca na błąd. A im w głąb lasu, tym ciemniej, ponieważ gra robi się naprawdę, naprawdę dużo, dużo trudniejsza w miarę postępu w niej.
Może dojdę tutaj do tego momentu, kiedy będę mógł wam zaprezentować inne rodzaje run, inne rodzaje klocków. A już się pojawiły, proszę bardzo. Są runy w otoczce. No i teraz popełniłem błąd. Proszę bardzo. Nasza runa pojawia się w miejscu, w którym klikniemy. Można to też wykorzystać strategicznie. Już należy to wykorzystać, wszystko należy tutaj wykorzystać strategicznie, każdą okazję tak naprawdę. Oj! Bardzo rozlokujmy naszą runę odpowiednio. Atakować z góry i z boku. Gdzie szare klocki są tak naprawdę bezużyteczne, nie możemy ich łączyć ze sobą. Ulegają jednak zniszczeniu, kiedy znajdą się na drodze eksplozji naszej runy. Każda z tych czynności zadaje przeciwnikowi obrażenia. Niestety, co mnie tutaj irytuje, cholernie mnie to irytuje i sprawia to, że gra potrafi na dłuższą metę być też monotonna w moim przekonaniu, to to, że przeciwnicy za cholerę nie mają paska energii. Nigdy, nigdy, nigdy nie wiemy, ile życia im do końca zostało. Kiedy walczyłem z niektórymi bossami, czy też pomniejszymi bossami, trwało to tak cholernie długo, a ja się zastanawiałem, co się dzieje, co ja źle robię. Nic źle nie robiłem, po prostu gra zapomina informować nas o tym, że przeciwnicy mają jakąkolwiek żywotność. My nie wiemy o tym. Nie? <clears throat> Na dobrą sprawę nie wiemy tego za każdym razem, kiedy gramy. Proszę bardzo, niszczmy te kreatury przebrzydłe. Graficzka może taka przyjemna, jest przyjemna dla oka, ale no mogli to ulepszyć, zważywszy na port PC. No ja rozumiem coś takiego na Androidzie. To uchodzi, tak? Bo zwykle ludzie grają na telefonach. Sam gram w takie gry na telefonach. Mam urządzenie z Androidem i wtedy na małym ekranie przy rozdzielczości 800 na ileś, dajmy na to, to naprawdę nie przeszkadza. Wygląda to bardzo ładnie, bardzo ostro. Niemniej jednak na 22-calowym ekranie monitora to już troszkę kala oczy. Proszę bardzo, dokonałem jednego z kombosów. Nie wiem jak, samo się stało. Jeszcze tak tego nie opanowałem. Mój mózg nie działa chyba z taką prędkością. Ach, to nabijanie doświadczenia. Tutaj trzeba być zwinnym, szybkim, niczym małpa na drzewie. Także wszystko zbijamy po 3, także nieważne ile tych klocków run obok siebie ułożymy. Zawiodłem. Zawiodłem królestwo. I tak zbijemy tylko 3. Proszę bardzo, mamy umiejętności. Proszę bardzo.
Tutaj leczymy. Szybko musiałem naciskać przyciski, aby uleczyć naszych bohaterów. Oczywiście nie mieli zadanych żadnych obrażeń, także mogłem ich wtedy uleczyć, prawda? Chciałem tylko zaprezentować jedną z umiejętności, zaraz zresztą zaprezentuję drugą. Umiejętność wojownika, proszę bardzo. Muszę tutaj klikać szybko ten przycisk, aby dobijać tutaj wroga, demonicznego, diabelskiego króliczka. <laughs> Niektóre wizerunki naszych przeciwników są całkiem, całkiem zabawne. No i tutaj, moi drodzy, zaczynają się klocki. Klocki zguby. Już te właśnie klocki musimy dwa razy przyatakować, aby je zniszczyć, co po niektóre. Proszę bardzo, tutaj już robi się dosyć, dosyć intensywniej. A muzyka wciąż ta sama. Już mogłaby się już do tej pory zmienić, prawda? Rozumiem, że twórcy chcieli dać jakąś, nie wiem, wolę walki, no, wolę walki mam, no. Nie ukrywam, no. Gra jest całkiem, całkiem przyjemnym zapychaczem czasu tak naprawdę, ale tylko zapychaczem czasu, ponieważ nie wyobrażam sobie spędzić przy niej eonów, a nie wyobrażam sobie także grać w nią, dopóki odblokuję kolejne ścieżki dźwiękowe. Aczkolwiek jestem ciekaw tego, jak te kawałeczki brzmią. Kawałeczek, który nam tutaj przygrywa w tle, kojarzy mi się z grami JRPG, z serią wczesną, przepraszam, język mi się plącze, z wczesną serią Final Fantasy. Takie mam skojarzenie po prostu. Nie jest męczący, broń Boże, nie jest męczący. Jest po prostu ten sam od wielu, wielu godzin i już naprawdę <laughs> mi się znudził. O, litości. Zdecydowanie trzeba tutaj taktycznie myśleć. No dobra, naprawdę, jak wspomniałem wcześniej, gra zmusza do szybkiego podejmowania decyzji. To jest dobre w tym tytule. Naprawdę, to mi się podoba. Nie ma opierniczania się. Broń Boże, dla niezdecydowanych ludzi ta gra będzie koszmarem. Dla mnie jest tylko średnim koszmarem. Aczkolwiek uważam się za całkiem zdecydowaną osobę. Niestety, na poziomie hard nie byłbym w stanie wam tutaj nic zaprezentować. Już na poziomie hard gra zasuwa tak szybko, że ledwo mogę skoncentrować się bez nagrywania i komentowania. Aż jakiś demoniczny grzyb z piekła rodem. Ciekawe, gdzie on rósł. Tutaj wysyła w naszą stronę truciznę. A może pokażę wam, co się stanie, jak trucizna dojdzie. Ta, czemu nie? Proszę bardzo, zaraz świadomie otruję tutaj naszych bohaterów. Proszę bardzo, trucizna dochodzi do nas. Proszę bardzo, jeden z naszych bohaterów został otruty. Teraz ma przesrane. <laughs> To jest dużo trudniej, szarych klocków robi się coraz więcej i więcej i więcej. I więcej. Proszę bardzo, naszemu bohaterowi bardzo powoli schodzi życie. Czyż bohaterce właściwie, proszę bardzo. Obrywa. Ale może uda się ją uratować. Nie wiem, szczerze mówiąc, jestem zbyt zajęty wojując tutaj z tymi paskudztwami, z tym grzybem przeokropnym. Każdy z przeciwników ma swoje unikalne zdolności, unikalne ataki, czy też unikalne runy, które na nas nasyła, może powinienem powiedzieć. Tak, ciekawa, ciekawa pozycja, na pewno niecodzienna. Połączenie puzli z grą strategiczną i grą zręcznościową. Jak powiedziałem, miły zapychacz czasu, nie jest to jednak coś, co mogłoby mnie przykuć do klawiatury na dłuższą metę. Sterowanie myszą jest bardzo fajne w tej grze. Nie ma tutaj żadnych problemów z nim związanych, przynajmniej ja nie odczułem. Jedyne problemy, jakie są, to wywołane są przez braki w moich umiejętnościach motorycznych czasem, czy też kiedy już ręka naprawdę, naprawdę boli, a powoduje to naprawdę solidne napięcie nadgarstka, muszę przyznać. Nie ma co się opierniczać. Trzeba zmienić przeznaczenie. A, moi drodzy, tak to wygląda. Prosta gra w swojej konstrukcji, właściwie prosta w swoich zasadach, a całkiem, całkiem trudna, jeżeli chodzi o system gry. Może zaoferować troszkę rozrywki. Nie mogę powiedzieć, że jest zła. Tylko gdyby coś zrobili z tą muzyką, naprawdę przydałoby się to zmienić. Ja zaopatrzyłem się w tą grę na Humble Bundle. Cena bardzo przyjemna, bardzo niska, nie mogę się do niej przyczepić. Powiedziałbym, że cena sprawiedliwa jak na taki tytuł. Tak. Polecam, polecam, może dostarczyć kilka godzinek relaksu po pracy. Poziom trudności można dobrać oczywiście do swoich umiejętności, co jest miłe. Gra oferuje parę interesujących trybów. Szkoda tylko, że nie jest bardziej nagradzająca za te nasze trudy. Ale może po prostu trzeba przy niej spędzić troszkę więcej czasu. To by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia ponownie.